Elo widzowie, tu Alan i dzisiaj gramy w Doorsy, ale nie na kompie, dzisiaj gramy na tablecie. Dlatego i też mam inne konto, nie pytajcie. Jestem bekonem. Dobra. Też teraz poszukamy sobie trochę też na odło, nie aj. Tak, to jest pierwszy raz jak grałam z Doorsów jeszcze na tablecie. O, jest. Więc no. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba, zasubskrybujcie, zalajkujcie. Mój ziomek tutaj leży przy mnie i was pozdrawia. Kochany piesek. I w ogóle miłego nowego roku. Bo też... No, nie wiem nawet co powiedzieć. No, ale napiszę też hi. Więc teraz nie przedłużam. To ruch, o. Dobra, jestem w dwójkę. O, widzę, że już poszedł dalej nawet. Kurde.
Już gra?
Jeszcze... Ale a na czym zgadnijcie? Tyk, dobra. Jedziemy. No jedziemy, widzowie. Mam nadzieję, że no, możecie napisać coś, nie wiem, może byście mogli coś napisać w komentarzach, nie wiem co. Ale coś, jakbyście coś napisali, by było mi miło. Dobra, ale gdzie jest tamten typek? O, zobaczcie. A. W ogóle on jest bardzo miły, bo on na mnie czeka, więc on jest miły. A jak byłem jeszcze przed nagrywaniem, byłem na jednym serwerze z 5 osobami, to wiesz co się w ogóle, wiecie co się wydarzyło? Normalnie chciałem wejść do szafy i tu nagle ktoś mi wchodzi. I już nie mogłem się schować. Dobra, jest. Jest. Kurde, nie ma zapalniczki. O. Ciężko mi jest grać na tablecie, bo ja pierwszy raz gram na tablecie w Doorsy.
Ty, Dorsik, wypadł tam na łóżko, jak chcesz dorsować. Jak nagrywasz? Na tym nagrywasz?
Alanku,
Tak?
Nagrywasz.
Miałeś po...
Wiem, tak, wiem. Mówił. Tak.
Chciałem już pozbierać 180 subów, a mam na razie 164, więc nawet dobrze, że wam idzie. Ale jeszcze dużo do 180. Aha, znowu kolejny błąd z tekstur. O, mogę? O, tak. Aha, gościu nam nie czeka nawet. Dobra, jedziemy. Albo... Dobra, jest, idzie. I... O! Oko. Możecie w komentarzu napisać, czy chcecie, żebym więcej nagrywał z tabletu, czy z komputera. Więc możecie napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej nagrywania na razie z tabletu, czy z komputera. Nic nie ma. Ty, no poszedł już beze mnie. No gościu na mnie nie czeka. Se idzie.
Szafa.
O! Nie. Dobra. Jest dobrze. No to nic nie ma. To będzie na klucz, no jasne, na klucz. Więc właśnie mówię, że możecie napisać, czy chcecie, żebym nagrała więcej na tablecie, czy więcej na komputerze. Bo teraz to jest dla mnie ważna informacja, że się nie nagrywałem na tablecie w Roblox, bo niestety nie miałem, niestety nie, ten. Nie chciało mi się zaktualizować, nie, bo nie mam na Huawei'u, nie mam usług Google Play. Ale no wy co teraz się mnie zapytacie, jak to wreszcie zrobiłem. Musiałem niestety użyć Aurory.
No. Ty, nie wiem. O kurde.
Idź do pokoju.
Dobra, poczekajcie, widzowie. No na mnie, bo ja tu właśnie.
Alan, kończ.
No. Kurczę. Ale nie patrzę na. Dobra. Bo ja chcę sobie kupić krucyfiks. Będę chciał sobie kupić krucyfiks w hedge w shopie na 60, ale niestety nie wiem, czy mi. O, wyszedł! Aha, no to nieźle, ale dobra. No to ten. No, jak mówię, no to będę chciał na 60 kupić sobie krucyfiks, żeby wreszcie żeby móc sobie zrobić achievement kolejny. Ja to wszystkich achievementów tak naprawdę nie mam, bo to jest to nowe konto na Huawei. Tak. Nie wiem. No. Nie, ja się nie dam. Goodbye. 28.
Ty, w ogóle widzicie, że ja w ogóle... O, że ja w ogóle nie miałem teraz rasza. A teraz dopiero mam. Boję się, ej. Jak mnie zje, jak mnie zje, ten, zje mnie rush. A w ogóle mam latarkę, to nieźle. Bardzo fajne. Bardzo fajny lód. Ty, a czemu ja... Ty, ja w ogóle nie miałem oczu. Niesprawiedliwe, bo ja nie mam oczu, a tekstury się zepsuły. Ten tablet nie jest taki dobry. Tak, wiemy. Jasne. Poszło mi to bardzo... <laughs> Powiem ci, że bardzo, powiem wam, że to bardzo dobrze, bardzo krótko poszło, 10 minut. Na takich słabych teksturach to w ogóle nic nie da się robić. Spróbuję jeszcze kawałek przejść, ale nie, bo już nie dokończę całego, więc... Ale próbuję jeszcze kawałeczek przejść. Jeszcze tu. Ale nie wiem, gdzieś normalnie zrobiłem spędor, najszybciej się zabiłem. Speedrun, normalnie zrobiłem speedrun zabicia się. Znowu, nawet jakbym ten obok mnie jest. I czeka, że wreszcie może ktoś z nim pójdzie na spacerek. To? Dobra, jest. Ale patrzcie, nie było tych oczu. Nie było oczu, to niesprawiedliwe, że... Niesprawiedliwe to jest. Mi się tekstury nie mogą aż tak bardzo ładować. Ładować. Bo przecież mam słaby tablet. Niektóry nie jest taki dobry, jak mój telefon. I przynajmniej Roblox naprawi ten błąd z lagami, więc fajnie.
I jak będę już później też wam może nagram coś. Nie wiem o której, ale może o ten. Później też może coś nagram. Na pewno nie z telefonu, bo z telefonu będzie mi jeszcze bardziej lagować. Więc będzie jeszcze gorzej. I będzie mi jeszcze trudniej. Więc chyba sobie wezmę tablet. Zamiast telefonu. I nie, nie powiem wam, gdzie idę. O. Kochany piesek. A, 7. 8. Tam na górze jest co? Nie, a, są pokoje, fajnie. Nic nie mamy. Znaczy jeszcze trochę mi tak laguje, ale już tak nie laguje jak wcześniej, kiedyś. Roblox dobra się naprawił. Ma to plus. Kochany piesek. Co? O, no jeszcze minutka i tak wychodzę, ale no, dobrze się wam z nami, dobrze się nagrywa. Musiałem jeszcze przed nagrywaniem to sobie pobrałem aplikację X-Recorder, który jest fajny. Znaczy X-Recorder. Też jak będziecie chcieli być youtuberem, no to wam polecam tę aplikację. Gdzie? Ej, w ogóle gdzie moja świeczka? Czy ja wziąłem świeczkę? No, czyli jednak coś jeszcze jest zepsute. Patrz, tu jest światło. Nie... A, dobra, to był błąd. Przed chwilą było światło. Przez chwilkę. A już teraz nie ma. Aha, dobra, co to było, to już nie wiem. Dobra, nie będę się wracał po świeczkę, ona jest też... O! Cześć. Rasz. Chodź. Przytulę się. Przytulę się do siebie. Przytulę się. Dzięki. O, dziękuję za oglądanie, jak to w ogóle oglądaliście. Wesołego nowego roku. No i co mogę więcej powiedzieć? No narka. Naura.